Sam Pan, który pójdzie przed Tobą, On będzie z Tobą, nie opuści Cię i nie porzuci, nie lękaj się i nie drżyj. Ludzie jak zaczarowani przestali odpisywać, przestali się odzywać. Miałem wypadek, w którym trafiłem do szpitala na miesiąc czasu, byłem na morfinie. No i do tego stopnia się załamałem, że wpadłem w depresję i wylądowałem w szpitalu. Ja pochodzę z takiej rozbitej rodziny. Moja mama zginęła w wyniku poparzeń. Także w pewnym momencie tak się zastanawiałem, że życie jest takie okrutne. Mam taką sytuację życiową i, i po prostu się pomodliłem tak szczerze do Boga, że bardzo potrzebuję jakiejś zmiany, tak żeby to życie miało wreszcie jakiś smak, sens. Siedziałem kiedyś w pokoju, zastanawiałem się po prostu nad, nad życiem, nad sensem życia i usłyszałem nagle Efezjan. Myślę sobie, kurczę, jaki Efezjan, o co chodzi? I skojarzyłem dopiero później, że Pismo Święte, tak? I otworzyłem Pismo Święte i natrafiłem na fragment właśnie w liście do Efezjan. Zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. I to do mnie całkowicie trafiło, po prostu otworzyłem się na Boga i stwierdziłem, że cokolwiek by się nie działo, to będę wierzył, będę ufał. No i tak, i Bóg tego wysłuchał. Tak było, że, że ta modlitwa się z, w jakiś tam sposób została wysłuchana. No i się zaczęło. W wieku szesnastu lat y, y, miałem wypadek, y, w którym moja mama zginęła w wyniku poparzeń. Ja cudem przeżyłem. Y, trafiłem do szpitala na miesiąc czasu, byłem na morfinie. Y, także to był taki pierwszy cios. Później y, drugi cios y, to był śmierć ojca, dwa lata później. No ale jakoś tam udało mi się zdać maturę, dostać na studia do Warszawy. No ale w momencie, gdy się dostałem na te studia, straciłem całkowicie znajomych. Nie wiem, po prostu ludzie jak zaczarowani przestali odpisywać, przestali się odzywać. No i do tego stopnia się załamałem, że wpadłem w depresję i wylądowałem w szpitalu. No szpital to był, no już tu trzeci cios, to było po prostu totalnie, no piekło po prostu, to nie ma co mówić. Wróciłem do Warszawy na studia. Mieszkałem na stacji z, z takimi kolegami i chodziłem na te studia, ja skończyłem finanse, ale czułem po prostu, że, że całe moje życie to jest jeden wielki fałsz, tak? To jest zakłamanie, że to wszystko się nie zgadza, że w tym życiu po prostu brakuje czegoś. Mimo że byłem wierzący, tak, w jakiś sposób ta wiara była letnia, ale chodziłem do kościoła, ale jednak no, czegoś mi brakowało. No i, i zdecydowałem się właśnie, dowiedziałem się, że kolega chodzi na wspólnotę. Wspólnota się nazywa Woda Życia. I, i to była właśnie taka świadoma decyzja, tak, że, że całe moje życie to jest zakłamanie i chciałbym po prostu czegoś nowego, tak, coś nowego znaleźć. I po prostu poszedłem na tą wspólnotę. Spotkałem niesamowitych ludzi po prostu i, i przez tą decyzję, że to było takie właśnie świadome, moim zdaniem, właśnie doznałem spoczynku w Duchu Świętym.
No to niesamowite przeżycie było po prostu. To, to jest takie uczucie, jakby coś po prostu cię z, z, zlało, tak? To jest takie, taka, takie odczucie takiej niesamowitej miłości, akceptacji. No i po tym zdarzeniu po prostu życie to już taka zaczęła się prawdziwa przygoda, tak? No poznałem wspaniałych znajomych, wróciłem później, skończyłem studia, wróciłem do Lublina, to życie się potoczyło dalej. No, no i no życie to jest po prostu dla mnie w tej chwili, na ten moment, to jest coś pięknego, tak? I teraz wiem, że to była metanoja, tak? To była całkowita przemiana i umysłu, i serca. I ten moment spoczynku w Duchu Świętym to był tak jakby początek i później stopniowo pogłębiała się wiara. I chciałem przeczytać jeszcze fragment Pisma Świętego z drugiego listu do Koryntian. W piątym rozdziale jest taki fragment właśnie a propos metanoi. W Chrystusie jesteśmy nowym stworzeniem, stare przeminęło, wszystko stało się nowe. I z listu jeszcze do Efezjan czwartego rozdziału. Porzućcie dawnego człowieka i przyobleczcie się w nowego. Także to, ta metanoja to jest tak naprawdę nowe imię nadane przez Boga. To jest, to jest takie uczucie po prostu jak, jak zmartwychwstanie, tak? Że po prostu całkowicie nowe życie. Tak, tak jeszcze chciałbym powiedzieć o telewizji, że telewizja to jest najgorszy z możliwych wynalazków. No po prostu ogłupia ludzi, tak? U mnie też była taka sytuacja w domu, że w domu rodzinnym mama się zamykała tak po pracy, wracała, siadała przed telewizorem, ja siadałem przed komputerem i właściwie no, no patologia, nie ma żadnego kontaktu w rodzinie, tak, no wszystko się urywa. Dlatego no, najlepiej po prostu nie, nie, nie gdzieś na Allegro stawiać telewizor, nie, nie do Lombardu, tylko po prostu wyrzucić i najprostsza sprawa. I tak właśnie zrobiłem i sześć lat już nie oglądam telewizji. I zdałem sobie sprawę, że po prostu zacząłem myśleć analitycznie, tak? Myśli po prostu, wszystko się zaczyna sklejać do kupy, tak? Czytam książkę za książką. No to jest zupełnie inne życie, polecam każdemu, naprawdę. I na koniec jeszcze chciałbym powiedzieć, że prawdziwy ratunek dla człowieka, też na moim przykładzie taki był, że najlepszy ratunek to jest właśnie są sakramenty, tak? Spowiedź święta, komunia i to ratuje człowieka w najgorszym momencie życia. Depresja to jest ogólnie taki stan, no, w moim przypadku, tak, całkowitej takiej pustki, braku Boga po prostu. To jest, to jest ewidentnie brak Boga w swoim życiu i Bóg w jakiś sposób przez to cierpienie nas próbuje wrócić do tego życia, nas reanimować, tak. Bóg zadziałał w moim życiu w ten sposób, że zabrał mi po prostu wszystko, rodzinę, znajomych, no, zdrowie, ale dzięki temu mogłem się nawrócić i przeżyć metanoję. Trafiłem tutaj dzięki świadectwu Piotra Zalewskiego z grupy Wyrwani z Niewoli. No długo się zastanawiałem nad daniem świadectwa, ale no w końcu przełamałem się i, i, no i nie żałuję, tak. W początku był stres, ale, ale jednak, jednak wyszło dobrze, mam nadzieję.